Cześć, witajcie. Wierzę, że takie tło o wiele bardziej Wam się podoba niż czarne tło za mną. Co prawda to światło tutaj jest wyjarane, bo pogoda jest cudowna, pogoda jest zacna, warunki są zacne. Życie tak naprawdę eksploduje. Słychać wszędzie śpiew ptaków, wszędzie widać owady, które już coś tutaj budują. Całe ten takie zamieszanie, zwierzyniec. Jest cudownie. I ja też się czuję cudownie. Jest wiosna. Z filmami plenerowymi przeskoczyliśmy całą zimę i całe przedwiośnie i wylądowaliśmy tutaj w samym środku wiosny. I ja bym się chciał z wami czymś podzielić. Przede wszystkim odkryciem, z którym spotkałem się całkiem niedawno. Po drugie, problemami, jakie mnie toczyły przez ostatnie kilkanaście miesięcy, ale to nie jest nic takiego, co by was wprowadziło w zły nastrój, bo finał finałów jest bardzo pozytywny, z czego się cieszę. Pomału czuję, że wychodzę na prostą i chciałbym, żebyście się też ze mną cieszyli. Ja mam pewną zasadę. Nie chcę robić filmów, w których wprowadzam was w zły nastrój. Odkąd kręcę moje filmy, przyświeca mi jedna zasada, a mianowicie tworzyć materiały, które będą dawać wam pozytywną energię i w której nie będzie nic negatywnego. Żadnych narzekań, żadnych marudzeń, więc swoje problemy tak naprawdę odepchnąłem na inny plan. Też się nie dzieliłem z wami, dlaczego nie chodzę na plenery, dlaczego nie ma takich filmów, ale to wszystko było spowodowane moimi przejściowymi problemami. Druga sprawa, o której chciałbym, żebyście wiedzieli, to kilka tygodni temu odezwała się do mnie firma, która prosiła mnie o to, abym coś dla niej zrecenzował. I ja troszeczkę musiałem nagiąć moje zasady. Tak naprawdę zrobiłem to z myślą o jednym z was, o przyjacielu tego kanału. Podjąłem się zadania trudnego. Mam napisać scenariusz, mam przetestować sprzęt, mam zrobić film, mam go zedytować, pokoloryzować, pociąć, renderować, dać go do akceptacji zleceniodawcy, czyli firmy, która mi zleciła nakręcenie tego filmu reklamowego, to jest film reklamowy, no i opublikowania. I na to wszystko mam 2 tygodnie. Jeśli zdajecie sobie sprawę, ile to jest 2 tygodnie na przetestowanie sprzętu, to ten wstęp powinien Wam dać uczciwą perspektywę do tego, jak nacechowany będzie ten materiał wideo. Ale spokojnie, bo wpadłem na fajny pomysł, a mianowicie ta recenzja, dzisiejsza recenzja, nazwijmy ją recenzją okiem amatora. Chciałbym zrobić drugą recenzję, która będzie zrobiona z takim podejściem osoby, która zajmuje się fotografią zawodowo od kilkunastu, kilkudziesięciu lat. Aj, jak ten czas leci, która ma troszeczkę inną perspektywę patrzenia na sprzęt fotograficzny, no i na wymagania. Więc spokojnie, podzielę to. A dlaczego zdecydowałem się na tak szybką realizację tego materiału? No już Wam mówię, mój znajomy leci samolotem w odległe miejsce i potrzebuje czegoś lekkiego, a to jest rewelacyjnie lekki sprzęt fotograficzny, który mnie zszokował. A zszokował mnie na tyle, że niestety, ale będę zmuszony moją recenzję, którą napisałem <laughs> w trakcie śledzenia przesyłki, tak, ja już w głowie miałem wypunktowanie tego produktu, to powiem Wam, że w momencie, kiedy rozpakowałem, kiedy odebrałem ten produkt, no to mój scenariusz wziąłem, zwinąłem w kulkę, wymiętoliłem i posłałem do kosza. To powinno Wam dać już pewną perspektywę na to, że nawet w tej dzisiejszej recenzji będzie ziarnko prawdy. Postanowiłem zrezygnować z największego kloca na rzecz czegoś jasnego i czegoś niewielkiego. I to jest w sumie wszystko, z czym szwendam się, jeśli chodzi o moją fotografię. Mała torba na ramię, kilka akumulatorków i filtry w futerale. One już się tutaj, można powiedzieć, nie mieszczą, bo też od czasu do czasu w tej torbie mieści się i drugi obiektyw szerokokątny. Zobaczcie, tak naprawdę to jest wszystko, co ze sobą noszę i mój kręgosłup mi podziękował. Nie myślcie sobie, że sprzęt za was odwali całą robotę i nagle kupując nowe zabawki, lżejsze zabawki, nagle cudownie wyzdrowiejecie. Nie, przez te wszystkie miesiące postanowiłem troszeczkę zainwestować w swoje zdrowie, zainwestować czas w swoje zdrowie, a mianowicie wróciłem do ćwiczeń wzmacniających mięśnie otaczające kręgosłup. To jest główny powód tego, dlaczego nie widzieliśmy się na plenerach przez ostatnie miesiące. Nie dawałem rady nosić tego wszystkiego, a teraz, kiedy odkryłem sposób na lepszą fotografię, bo tak chodzę fotografować, to jest o wiele mniej niż to, co zabierałem kiedyś. A drugą rzeczą jest to, co jest w tej, taka skarpeta, jak to nazwał jeden z Was, którą można sobie nosić w taki sposób. Jest naprawdę leciutko, jest fenomenalnie.
To jak to jest lekkie, to jest nie do pomyślenia. Myślę, że większość z Was już odgadnęła to, że w środku może czaić się on, trójnóg, statyw, ale nie byle jaki statyw. Słuchajcie, mam coś takiego. Zobaczcie, to nawet kolorystycznie jest dobrane do tego, jak chodzę. Ten statyw waży, uwaga, kilogram. To jest kilogramowy statyw z głowicą wideo. Ale to, co wyróżnia ten statyw, to jest szybkość. No, nie wiem, czy macie tak samo jak ja, ale ja za statyw sięgam w ostateczności, w chwili, kiedy wiem, że statyw będzie potrzebny, kiedy muszę go wyciągnąć i często robię wszystko, aby go nie wyciągać. Wolę sobie podnieść ISO. Wyjęcie statywu zawsze zajmuje mi bardzo dużo czasu. Rozkładanie, w ogóle wyciągnięcie z plecaka i tak dalej, i tak dalej. To maleństwo wyciągacie tak naprawdę z tej skarpety i jest gotowe do robienia zdjęć. Jak to gotowe? Przecież trzeba jeszcze rozłożyć nogi. No słuchajcie, rozłożenie tego statywu gotowego do robienia zdjęć trwa 3 sekundy. I już. Podobnie jest z chowaniem. Czy w jakimś innym statywie da się szybciej? Myślę, że nie, bo musicie wszystkie odtwistować nogi lub te klamry pozwalniać, później je pomontować, a tutaj wystarczy, że raz przekręcicie, wyciągniecie, zablokujecie i macie sekcję złożoną. Oczywiście, jeśli nie potrzebujecie tak długich nóg, możecie zwinąć te sekcje, które Wam są niepotrzebne i zblokować. Jak w normalnym statywie, zostawiając na przykład tylko sobie rozciągnięte te. I tak naprawdę zanim zacząłem recenzję, ja już miałem napisany scenariusz. Wydawało mi się, że to jest coś, co sprawi, że to nie będzie stabilne, ale nic z tego. Ten statyw jest leciutki, a to ze względu na to, że użyto do budowy tego statywu najprawdziwszy karbon. To jest statyw karbonowy, stąd ta lekkość, a karbon dla tych, którzy interesują się choćby i kolarstwem, wiedzą, że karbon jest też bardzo sztywnym materiałem, co też sprawia, że ten statyw w porównaniu do statywu, który używałem, jest bardziej sztywny.
Maksymalna wysokość, na jaką można wysunąć ten statyw, to jest 1,5 metra. To jest bardzo wystarczająca wysokość i montując tutaj aparat jest aż nadto wystarczająco. Ja Wam przypomnę, że wysokość moich statywów optymalna to jest 146 cm, więc o tyle, zobaczcie, muszę jeszcze skrócić tą kolumnę. Kolumna jest dwuczęściowa. Można ją odkręcić i skrócić. Po co skracać tą kolumnę centralną? No jak to po co? Pokażę Wam kolejny argument przemawiający za zakupem tego statywu. A mianowicie, kiedy już pozbędziemy się tej części kolumny, gwint jest bardzo gęsty, a to dlatego, żeby mocno się trzymała ta część kolumny ze sobą. Patrzcie na to. To jest idealnie płaski. To jest około 10 cm wysokości nad ziemią. To jest argument numer 2, który spowodował, że wolę zabierać ten statyw ze sobą niż inny, który posiadam. Kolejna z funkcjonalności, o której warto wiedzieć, ten statyw posiada szybkozłączkę w standardzie Arca. Standardowa, uniwersalna, tania do nabycia, czyli najpopularniejsza. Dlatego jeśli posiadacie jakieś L-brakety, jak tutaj, to spokojnie zobaczcie, to wszystko się trzyma. To jest L-brakecik, czyli ten pionowy uchwyt. Zobaczcie, tak może to działać. Czy też mój ulubiony sposób, w jaki ostatnio sobie chodzę i robię zdjęcia w ten sposób. Plus te nogi, które mogę rozłożyć bardzo szeroko, sprawiają, że to jest mój ulubiony sprzęt do makro. Te nogi mają udźwig do 10 kg, ale ta głowica, którą sobie wybrałem, ma udźwig tylko 5 kg. To jest aż nadto wystarczające, żeby udźwignąć taką bestię. No chociaż tak jak mówiłem, to jest lekka bestia, bo poszedłem na lekko. Olbrzymim plusem tego statywu jest ta głowica. To jest głowica wideo, a głowice wideo są tym czymś, w czym się ostatnio zakochałem przy robieniu fotografii. A ta głowica, pomimo tego, że jest malutka, leciutka, krywa kilka bajerów. Przede wszystkim ma regulację oporu. Zobaczcie, to jest coś fajnego, że bez tej blokady teraz jest zablokowane, ale kiedy sobie delikatnie poluzujecie, to możecie sobie sterować oporem na tyle, że aparat nie fiknie, nie przeważy. Jeśli macie lżejszy sprzęt, aparaty typu Micro 4 trzecie czy z kropem, będzie jeszcze lepiej, będzie jeszcze stabilniej, bo ta głowica posiada jakąś sprężynę. To nie jest typowo olejowa głowica wideo, ale posiada sprężynę, która równoważy. Zresztą zobaczcie, pokażę Wam, o co chodzi w tej równoważącej się sile. Widzicie, o co chodzi? Patrzcie, to wraca do poziomu. Ale ta głowica, pomimo tego, że jest taka malutka, nie zabrakło tutaj miejsca na poziomicę. Kropelkowa, bąbelkowa poziomica jest naprawdę niewielka, ale jest widoczna. Potrafię sobie bez problemu wypoziomować tą głowicę, a wzrok mój nie należy do najlepszych. Zresztą widać, noszę okulary. Poziomica jest po to, żeby sobie wypoziomować podstawę tego aparatu, bo zobacz, jak jesteśmy sobie na jakimś wzniesieniu, tak jak teraz, no to byśmy musieli sobie sterować poziomowanie nogami. Ale tutaj nie trzeba aż tak się męczyć. Wystarczy, że poluzujecie sobie to pokrętło, które znajduje się tutaj. Oprócz tego, że to jest głowica wideo, to mamy tutaj jeszcze głowicę kulową. To służy do tego, żeby na przykład zrobić sobie fenomenalne panoramy. Podstawę z głowicą, kiedy już macie wypoziomowane nogi, już nie musicie się martwić o wypoziomowanie. Wypoziomowanie już jest zrobione raz, więc teraz wystarczy komponować zdjęcie odpowiednio i tyle. Fajną niespodziankę skrywa kolumna. Ale tutaj mamy skrytkę. Kolejny feature, coś, co może jeszcze bardziej Wam się spodobać. To jest mały uchwyt na telefon. Przykręcę go sobie do tej stopki, która była w komplecie. Gdy nie macie pod ręką żadnej monety, żeby przykręcić mocniej tą śrubę, to tutaj jest wbudowany klucz impulsowy, który pozwoli nam dokręcić mocniej. Tutaj znajduje się magnes, który będzie trzymać na stałe ten klucz. I takim oto sposobem możemy sobie zamontować tutaj telefon. Więc jeśli jesteście twórcami wideo i chcecie sobie ponakręcać jakieś filmy z terenu, no to to jest sprzęt, który też Wam pomoże w realizacji takich filmów. Kręcić materiały na social media. Najbardziej się obawiałem tego, czy ta głowica aby na pewno sprosta zadaniu i będzie funkcjonalna dla smartfonów zarówno w pozycji poziomej, co jest oczywiste, jak i w pionowej, co dla mnie nie było takie oczywiste. No ale widzieliście, głowica zdała swój egzamin i uważam, że jest to ten argument, który najbardziej przemawia dla mnie. Lekkość lekkością, ale ta głowica jest czymś, co sprawia, że te nogi, ten statyw jest dla mnie jak najbardziej użyteczny. Jeśli chodzi o mechanizm blokady nóg, działa to lekko, ale skutecznie. Stopki są duże, ale to dlatego, żeby <laughs> móc za co złapać, bo to nimi blokujemy. Bardzo mnie cieszy, że mamy tutaj gumową rączkę, a nie piankową. Jest o wiele lepsza i nieraz już dziękowałem za to, że Jeden z moich statywów ma właśnie taką gumową rączkę, zwłaszcza kiedy już przychodzą pierwsze przymrozki, robi się zimno, a wtedy jeszcze nie wiemy, że trzeba nosić ze sobą rękawiczki. Piankę już przetestowałem na innym statywie i okazała się wielką lipą, bo kiedy jest wilgotno, kiedy fotografujemy w czasie jakiejś mgły, no to ona zbiera wilgoć i jest taka jak gąbka. A tutaj mamy gumowy uchwyt, to ułatwia transport. Nie ma róży bez kolców, dlatego myślę, że przyszła pora na porozmawianie o wadach, o największych wadach tego statywu. Przede wszystkim cena. Ten statyw jest drogi. To jest jego największą wadą. Kolejna wada, miniaturyzacja, ale ja to rozumiem, bo chodzi tutaj o redukcję wagi. Te wszystkie pokrętełka. Jest ich dużo, jest ich gęsto, są niewielkie, są malutkie. Żeby je dokręcić, to ja lubię te, to. Niesymetryczne. Miło palce tutaj wchodzą i blokują to wszystko. Taki motylkowy też jest spoko, ale ten od ustawiania tej głowicy, poziomicy jest niefajny. Chciałbym mieć taki tutaj. Naprawdę, ojej, bardzo byłbym szczęśliwy, gdyby był taki lub taki. Mega, mega byłbym szczęśliwy. No i to, od blokady Arca Swiss. Zobaczcie, jak tutaj trzeba się nakręcić. Naprawdę sporo trzeba się nakręcić. Ja rozumiem, że ma to pewien plus. Nie poluzuje wam się aparat i nic się nie stanie. No chociaż płytki Arca zademonstruję, nie trzeba się ich bać, bo mają taki system bezpieczeństwa. Tutaj takie wkręty dodatkowe, śruby. Jeśli jest poluzowane, to nic się wam nie stanie. To jest taka blokada bezpieczeństwa, te śrubki. Dlatego lubię system Arca. Minus, ale to już jest taki minus okiem profesjonalisty. Okiem kogoś, kto ze statywami żyje już kilkadziesiąt lat, a mianowicie higiena. Higiena intymna. Tutaj te nogi, nie wiem, jak są rozbieralne, bo tutaj mamy ten taki system ich opatentowany, ale zobaczcie, tu, żeby rozebrać te nogi, to trzeba coś podważyć, trzeba coś ściskać i tak każdą z nóg, czy nie wiem, jakimś śrubokrętem trzeba podważyć, czy coś. To jest coś, co mnie troszeczkę przeraża w tym statywie. Na tyle mnie przeraża, że to nie jest statyw, który używałbym gdzieś, wiecie, jak kręciłem filmy, stawiając statyw gdzieś w rzece, to tam bym tego nie kładł. Wielka, ogromna wada, której ja nie mogę zdzierżyć, to są stopki. Minus jest taki, że nie ma kolców. Kolce dają ogromny dodatek, ogromny boost, ogromną różnicę, jeśli chodzi o stabilizację statywu, o jego stabilność. Ja już się przekonałem nieraz, fotografując czy na trawie, na mchu, na piasku, kolce to kolce, one się wbijają i ta sztywność statywu wzrasta. A ja tutaj widzę i chłopaka, którego muszę nagrać.
Tak jak mówiłem, ten sprzęt nie ma jakiejś powalającej ładowności, ale tak, mamy tutaj gwint 1/4 cala. No i tutaj też mamy jeden gwint 1/4 cala i drugi gwint 1/4 cala, więc jeśli chcecie tutaj zamontować jakieś uchwyty typu Magic Arm, no to nic nie stoi na przeszkodzie. A teraz chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na tą śrubę, która blokuje tą rączkę, taką filmową, i tą gałkę służącą do blokady arka, do blokady płytki. Tutaj jest naprawdę niewiele miejsca i jeśli będziecie mieli tutaj aparat, no to już w przypadku kręcenia, no to będziecie zahaczać o grip na przykład, czy też o inną ściankę, więc jest niewiele miejsca, bardzo niewiele. Dlatego ja faktycznie, powiem Wam, że ja faktycznie pozbywam się tego i nie muszę z tym chodzić. Ja to w ogóle bym wywalił, ale... A teraz mój taki test drgawkowy, który mi powie, ile tutaj mniej więcej potrzeba czasu, żeby ustabilizowały się te wszystkie drgawki. Ale spokojnie, drgawki mają prawie wszystkie statywy, oprócz stalowych. Stalowe statywy najlepiej rekompensują, pochłaniają drgania. Aluminium, karbon są bardzo sztywne, więc tutaj te drgawki nie rozchodzą się nigdzie, tylko są przenoszone, to wszystko jest napięte. A żeby przetestować, ile sekund potrzebne jest na ustabilizowanie tego statywu, no to porobię sobie zdjęcia na długich czasach, zwalniając spust migawki od razu podczas robienia zdjęcia. Obniżę sobie ISO, zwiększę sobie przysłonę. O, tak o. No i robię zdjęcie, pierwsze zdjęcie. Jak możecie się domyśleć, jest całkowicie rozmazane. Tak nie powinno to wyglądać, ale teraz zobaczmy, czy 2 sekundy wystarczą na to, żeby ustabilizować ten statyw. 2 sekundy. Wydaje mi się, że jest ostre, ale zobaczymy jeszcze, co się stanie po 5 sekundach. To trochę potrwa. 5 sekund na to, żeby to wszystko się rozeszło po kościach. No i taki moje 10 sekund. Tutaj już jestem pewny tego, że nic nie powinno się wydarzyć i to wszystko powinno się już rozejść na 100%. Czekamy. A teraz najważniejsze, porównać, czy 10 sekund wygląda lepiej niż 5 sekund. Wydaje mi się, że 5 sekund jest już wystarczającą wartością na to, aby te drgawki nie wpływały na robienie zdjęć. Tylko tutaj widzicie, ten statyw jest tak leciutki, że w przypadku jakiegoś podmuchu wiatru Słabych warunków takich wietrznych nie wyobrażam sobie robić zdjęć bez dociążenia. Trzeba dociążyć ten statyw, bo inaczej te drgawki będą nieustanne. Możecie powiedzieć, że troszeczkę oszukiwałem, bo nie wysunąłem tej kolumny centralnej. Tak, ale wy wiecie, że ja jestem przeciwnikiem wszelkiej maści kolumn centralnych i w takiej konfiguracji najczęściej będę chodzić z tym statywem. Najmniejsza część kolumny i możliwość spotykania zdjęć makro. To mi będzie robić największą robotę. A składanie, zobaczcie, i tak to mogło wam mrozić krew w żyłach. Jak widzieliście, nie bałem się położyć na tym statywie swojego dobrego sprzętu fotograficznego. A teraz przyznam wam się do czegoś, jak ja sobie zaplanowałem robienie tego filmu, bo tak do końca, zanim ten statyw przyszedł do mnie, no to już miałem jakiś scenariusz napisany i w tym scenariuszu pomyślałem sobie, że nie zaryzykuję montażu na tym statywie swojego aparatu. Nieważne, czy była to by R-ka, czy byłaby to S-ka, to pomyślałem sobie, że zamontuję tutaj jakiś kompakt, żeby po prostu był, ewentualnie jakiś aparat analogowy, lekki aparat analogowy. Ale jak widzicie, coraz bardziej jestem zadowolony z tego wynalazku. Trzeba dociążyć ten, o Jezus Maria, ile tu robactwa.